Tak buduje się przyszłość. Nowy obiekt, nowa siedziba samorządu województwa to obiekt pasywny, niskoenergetyczny. To obiekt, który wypełniony jest najnowocześniejszymi rozwiązaniami technicznymi i informatycznymi. Budynek pasywny to przede wszystkim niskoenergetyczność. To możliwości wydobywania energii ziemi poprzez pompy ciepła. To 26 odwiertów na głębokość 200 metrów. To również panele fotowoltaiczne, które zasilają nas w energię elektryczną. Mamy na dachu tego budynku zamontowany obszar, który jest swego rodzaju parkiem, a więc zieleń, drzewa, to wszystko, co buduje charakter i przyjazność tego obiektu. Jest wykorzystywana w tym budynku tak zwana woda szara. To jest woda deszczowa, która zbierana jest do specjalnych zbiorników, później oczyszczona i wykorzystywana przez nas do użytku sanitarnego. Budynek wyposażony jest w specjalne pomieszczenie dla rowerzystów. Możemy przyjmować naszych pracowników, ale także klientów naszego urzędu w pomieszczeniach, które dają możliwość nie tylko zaparkowania i przechowania roweru, ale także możliwość odświeżenia się, możliwość przygotowania do pracy. To są dwa piętra parkingu, w tym pomieszczenia dla osób niepełnosprawnych, w tym pomieszczenia do ładowania samochodów elektrycznych. Tak powinniśmy budować przyszłość. Przyszłość opartą na szacunku, tolerancji i w poszanowaniu dla naszej pięknej zachodniopomorskiej przyrody.